No przywitajcie się z widzami.
Cześć. Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, siemanko. Witamy Was na kanale Sekcja Detektorystów Lubań. No już tu dziki na głodzie, już nie wytrzymują. Ech, dobra, szybki temat. Jaki dzisiaj, co dzisiaj robimy, co szukamy?
Kierownik nie powinien pierwszy szpadla wbić?
No już możecie tego, ten.
Co to za porządek?
Ja już tylko nagram wstęp i lecimy.
Kierownik pierwszy szpadel wbija.
E, zobaczcie, w tym miejscu, gdzie te krzaczory znaleźliśmy na takiej starej mapie, nie niemieckiej, tylko innej, e, miejsce i tu była główna droga przez te pole, aż do lasu, nie tędy tutaj co stoimy, tylko tamtędy właśnie obok tego. I w tym miejscu mamy napisane, że to była stara oberża. Dlatego ten temat dzisiaj sprawdzimy. No jest trochę ciężko, bo jest niestalerzowane pole na, te, na tą naszą zgodę, ale no jakoś trochę się pokręcimy. Słońce nas pewnie przygrzeje o dziesiątej, to uciekniemy do lasu. Oczywiście ten las jest też nasz. Także mamy gdzie chodzić. No wszystko pokaże temperatura. Dzisiaj ma być chyba trzydzieści dwa stopnie, także będzie ciężko. No ale sobie sprawdzimy tutaj to miejsce, chociaż troszeczkę zobaczymy, czy cokolwiek wychodzi po tej oberży starej. Musi być bardzo stara oberża, skoro jej nie ma w ogóle na mapach niemieckich. I tej drogi też nie ma. Także atakujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co, pierwsze fanty wpadają. Kolega znalazł. Właśnie przed chwilą mi dał tutaj monetkę. Eee, Feninga. Dwójeczka. Cesarstwo. Także coś tu się zapowiada ładnie. A ja mam starą łyżkę. Zobaczcie, jaka stareńka ta łyżka jest. Głęboki sygnał. No, taka śmieszna, zawijana, dziwna. No ale jest stareńka na pewno. Więc szukamy dalej. Dobra, widzę, że dzisiaj już się lider wy wyłania na czele. Już monetki zaczął kopać, teraz woła mnie, woła mnie do jakiejś...
Znajdź na oko.
To kółeczko?
No.
Co ty gadasz? Na wierzchu tak była?
Na wierzchu, na wierzchu.
Kurde, dajcie mi rękawiczkę zdjąć tylko.
Ale w koło pełno żelaza.
No wiem. Tutaj była właśnie ta oberża w tych krzakach. I co to będzie? Ty nie mówisz, że to jest złoto, chłopie. Ty, ale połysk ma na złoto.
Nie, chyba nie. Czekaj.
No zaraz zobaczymy. Wiesz, jakie złoto jest? Ostatnio kopnęliśmy tam próbę. No myj sobie to, chłopie, ja już ci daję ten.
Czekaj, bo mi się ręce trzęsą.
<laughs> Jaki strzał, ty!
Nie.
Obrączka chyba złota.
Ty.
Ja... Ty, jest pro... Jak? <laughs>
tysiąc siedemset.
Ty, no patrz, Waldek, co on kopnął.
To jest tysiąc siedemset piąty? Nie.
Dobra, myj to, chłopie, myj to. Ty, ale próba. Chyba złota będzie. No popatrz, jak się świeci.
No pewno jak się świeci, to...
I ale z tyłu są te inicjały.
Kurwa, ja myślałem, że to
Co?
masakra.
No masakra, masakra.
Jest, jest próba.
Jest próba?
Jaki? Przecież to kurde, który to jest sygnał? Drugi sygnał czy trzeci na tym polu?
Mój, mój drugi.
Pokaż.
Masz tu.
Czekajcie, czekajcie.
Daj, wytrę to.
No jest złoto na bank. Jest próba.
Tak.
Jest próba. Mamy złoto.
pięć gram.
<laughs> Co?
pięć gram gdzieś.
Ale która to będzie? Jaka to będzie próba? Znowu trzysta trzydzieści trzy czy nie?
Nie.
Czy ta pięćset z czymś? <laughs> Nieźle, co?
Myślałem, że to tandeta, ty.
Jest próba. Gratulacje, panie.
pięć osiem pięć chyba.
No to pięć osiem pięć no to lepsza próba, nie ta trzydzieści, bo to jest...
No.
Ty, ale tam są je, jeszcze jakieś inicjały, coś jest.
No to jest ten bity yy, tej.
Jest, są inicjały, są, pokaż. Ale żeś strzelił, chłopie.
Data? Piąty. dwa tysiące piąty, tak.
dwa tysiące piąty? Aha, to nie będzie z tych starych, tylko to będzie...
No to nowsze.
Jaki...
Ale jest.
<laughs> Gratulacje. No nie, no złotem się sypie, kurde, ostatnio ty.
Ręce mi się zaczęły trząść.
Ale przychodziliśmy tutaj, nie?
<laughs> Panie.
No i pięknie. Ale tak fajnie leżała, ty na wierzchu.
Na wierzchu była.
Mhm.
Pokażę ci miejsce. No masz. Od, odbita jeszcze jest.
Ale wiesz co? Wiesz co zrobimy? Wiesz co zrobimy? Zapytamy się tego właściciela pola, czy czasami nie zgubił obrączki, bo to dwa tysiące piąty rok. To jest, to jest świeżynka, to jest świeżynka.
Świeżo na ziemi to może zgubił. Albo któryś z pracowników.
I ten. I, i ten.
Ale to nie jest, nie jest wysokiej próby.
No jak? pięć osiem pięć to jest większy. No przecież ostatnio, no to trzy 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 właśnie jest mniejsza.
trzy trzy trzy. No.
I no, a ty masz pięć.
A to nie jest pięć. To nie jest chyba pięć.
To nie jest pięć?
Czekaj.
No Waldek tak przeczytał. Bo to jest zawartość, <laughs> to jest zawartość, to jest trzydzieści trzy przecinek trzy z tego co czytałem
On ślepy, on ślepy jest. <laughs>
Tak, procent złota.
ostatnio, czystego, czystego złota. A dlaczego jest próba z innymi metalami? Dlatego jakby, że jakby była sama złota moneta, z na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no to by była za miękka i by się rozpadła, rozgięłaby się i tak dalej. Dlatego są dodawane inne, inne właśnie te pierwiastki do tego, nie? Żeby była twarda, do obróbki i tak dalej. No zaraz zrobimy ten, zaraz zrobimy e, zdjęcie i będziemy na zdjęciu widzieć, co to jest, ale będzie chyba ta lepsza, bo ona się już świeci na żółto ładnie.
Pięć, chyba pięć jednak.
Nie? No panie, rozbiłeś pan bank na początku.
Masz oczy dobre, jesteś młody.
Nie, jest trzy trzy trzy. Próba.
Tak?
Trzy, trzy, trzy. No, tak mi się wydawało.
trzy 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 na pewno? Aha, no to czyli będziemy mieli tą samą obrączkę co ostatnio. trzy trzy trzy. No ale mimo to, piękny strzał, gratulacje.
No.
<laughs> Piękna szczecinka jest. Piękna szczecinka. Będziemy musieli chyba porozmawiać z gospodarzem, żeby nam to stalerzował. Bo strasznie tutaj, kurde, ręka boli od tego. Kurde, człowiek pokonuje te opory. Tu mamy jakieś kółeczko. Jakiś guziczek będziemy mieli pompowany. Oczywiście bez żadnych sygnatur. Idziemy do Kacpra. Coś, jakieś kółeczko mu tu ciekawe wyszło. Pokaż, panie.
To jakiś konik czy coś?
Pokaż, co to jest.
Czekaj, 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 palcami, nie, nie. Jak się schodzi, to się schodzi.
Pa, palc, palcyma. Poszła mucha.
O, powiem ci, że ciekawe. Co to jest? A więc tak. To jest jakiś, co to jest? Jakiś zwierzak, czy co to jest na tym? Popatrz. No czekaj, czekaj, czekaj. Do słońca zobacz. Czekaj. Czy gość, ktoś leży na kolanach, znaczy na kolanach klęczy, nie? I na płasko, co nie?
Mm?
Jakaś
I, i,
Ta.
postać?
i, iluminaci.
Co?
Iluminaci.
Ale co to jest, kurde?
<laughs> Nie, a co to jest? Bo...
Wiesz co? Po francusku? Nie, Boch?
Bo, b, b, bo, Bochmer.
No.
Bochmar? O, co to w ogóle? Dlaczego? Kurde, tutaj jest tak zarośnięte. Ale myje się.
Ale też coś jest.
Też się myje, dobra. Dajcie nam chwilę. Przemyjemy to, będziemy więcej wiedzieć. No, słuchajcie, no nie wiemy za bardzo nic o tym. Trzeba, wrzucimy sobie na grupę tam chłopakom. Niech identyfikują, ale tutaj z tej strony jest też jakieś napisy są, ale ciężko to będzie rozszyfrować. Może po przodzie. Bo przód jest dosyć specyficzny, jakaś postać właśnie na kolanach. I zrzucamy na grupę. Idziemy do naszego lidera dalej, bo znowu coś wykopał. Pokaż, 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 pokaż to żelastwo tutaj. Pokaż to żelastwo. Kształtem wygląda trochę staro. Ale wiesz co, powiem ci, zabierzemy to i weźmiemy koordynaty tego miejsca. Bo, no bo coś starego, tak? Może to być zło, może nie wiem. Ja nie jestem od tego. Trzymaj. Weź tam sobie dokładnie te koordynaty zrób i, i żeby było wiadomo gdzie. I damy to żelazło. W sumie konserwator też musi mieć jakieś, kurde, oprócz monetek, obrączek złotych, też musi mieć jakieś żelastwo na stole. Niech się męczy. Co to same czyściutkie rzeczy, tylko musi dostawać. Niech identyfikuje. Oj. Dzisiaj ma być trzydzieści dwa stopnie. Kolega nas tak nakręcił tym złotem, że ciężko nam zejść z tego pola. Będziemy tutaj się smażyć dzisiaj na pewno. Nie, będę musiał później chłopaków pogonić do lasu, żebyśmy poszli do lasu, bo nie chcę, żeby komuś się coś stało. Ktoś jeszcze mi tu zasłabnie i tak dalej. No na razie póki co, nie wiem, gdzieś do dziesiątej pochodzimy, ale to później ta temperatura będzie tak rosła, że masakra. Mm, dobra, gdzieś tu jakąś monetkę miałem. O, wyszło jakieś kółeczko. Co to będzie? Ajajaj. I znowu król P R L. Ale to będzie stare, stare pięć groszy. Takie coś. O, nawet rocznika nie będzie wiadomo. Zaraz uciekamy w las. Już temperatura sięga zenitu.
O, zobacz, zobacz, taki chyba przęślik, nie?
Tak, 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 tak. Będzie przęśliczek. Przęśnik, tak?
Przęślik chyba.
Przęśnik, no. Ktoś nam to kiedyś takie coś pokazywał już. Czy identyfikował.
Stare.
A ja mam monetkę. Monetka, żyletka. Żyletka, monetka. Ojej. Ojeju.
Żylet. No ale wyczyścimy ją, zobaczymy. Ojej. Dobra, już wiemy, że to jest miedziuch. Obstawiam, że to będzie stary fening jakiś z tych takich, wiecie, pruskich. Oj, strasznie nawozy go nie oszczędziły. Ale tak, tak, poznaję. Tutaj jest taki wieniec wielki. Ja to tak nazywam też. Poznaję tego feninga. Tak, to są pruski, pruski fenol. Wiecie co? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest jakaś, kurde, gorączka złota się dzisiaj zrobiła.
Niby nic nie ma.
To, co teraz odwalił Waldek, to jest, kurde, mistrzostwo świata. Zaraz wam pokażę, co to się stało. Ja, my chcemy już uciekać z tego słońca, a zobaczcie, co Waldkowi wyszło.
Wejdź wpadłem.
Ja zostaję po tym.
Ja nie wiem, ja tutaj chyba udaru dostanę.
Co?
<laughs> Popatrzcie, co wyszło. Kawałek, połówka i to chyba złotej monety. Ja tak obstawiam, no bo to się świeci na, na złoto niesamowicie. Albo to jest złoty wisiorek, albo to jest... Ale to ktoś tu patrzył, widział rocznik?
No jest tu, ty.
Który, w którym miejscu?
To nie jest jakaś pamiątka, wiesz? Pokaż.
No, no bo tak, kurczę, na monetę to troszeczkę... No bardziej tutaj tysiąc sześćset, tak, trzydzieści dziewięć, ale hmm...
A druga strona? No. Co było w tym roku?
No, co było w tym roku? Ale to jest masakra.
Dawaj!
Kurde. No nie gadaj, że masz drugą część.
O kurde!
Cała!
Ja cię! Jest druga! Aleś pierdzielną, stary, bicz przybij żółwia. Ja cię kręcę.
Łopata pękła.
No to co, panowie?
Pijemy.
Dobra, dajcie nam chwilę, my sobie to...
Nie, do auta, kurwa, odpocząć.
Cicho, cicho, nie przeklinaj, nie przeklinaj. Ja wiem, że są emocje, że są...
Może znalazł tą monetę, teraz może.
Że jest... <laughs> Zobacz, jak wygląda Bożydar.
Ja pie.
Cały mokry i nie znalazł złotej monety.
Ale szpadlem chyba dostała, co?
Uszczelka mi poszła i cieknie mi spod czapki.
No widzisz, to same kamienie.
Wzięliście to? Dobra, dajcie nam chwilę, my zaraz się tutaj ogarniemy, bo na razie jesteśmy w ciężkim, w ciężkim szoku.
Kurde. Jakby to cała wyszła.
Prawdopodobnie to będzie złota moneta albo wisiorek. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie.
Stawiam na wisior.
Ja, zobaczcie.
Tak?
Nie no, szok.
Stawiam moją reputację.
Szok, szok, szok. Myjemy to. No dobra, posklejaliśmy to do kupy. Posklejaliśmy to do kupy. Bardzo to fajnie wyszło, bo ładnie w całości się prezentuje. I co tutaj Waldek? Waldek już tutaj wie mniej więcej.
Jedna dwudziesta czwarta talara.
Grosz, tak? Grosz?
No, jedna dwudziesta czwarta talara.
Ale to nie piszę.
tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć, faktycznie data.
tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć, tak?
I materiał.
Tylko że tak.
A materiał jaki masz?
Wiesz co? Ogólnie to jest tutaj dużo widzę, że jest srebrnych, ale nasza, nasza przebija, kurczę, na złoto. No nie, no kurde, normalnie na złoto przebija.
Patyna może taka. Patyna nie. Nie, tu, tu srebro piszesz, to jest srebro.
Albo pozłacana,
Może były srebrne i złote te monety, nie wiadomo.
albo pozłacana, albo nie wiem, no bo co ty, Waldek, o tym myślisz?
Albo podróbka.
Pozłacana na pewno.
Pozłacana jest, ja to widzę od razu, przecież to tyle tych sreberek już się w rękach miało, no to
Yy, co to znaczy G? Prag.
Dobra, i co to jest? Saksońska moneta, tak? Jeden grosz?
Środkowa Saksonia, Weimar, coś takiego.
No.
No to sami nie wiecie. Zaraz, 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 pomału, zaraz ci powiem.
Profesor detektorysta.
Zaraz ci powiem, jaką mennicę ma przede wszystkim.
<laughs>
Nie, to jest tłoczona.
To jest stary, bo to, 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 to oni to tłuczyli, nie? Takie monety.
Ale ładnie zrobione.
No, ale jaka czytelna jest.
Ale to chyba dzisiejszy strzał będzie.
No, no, <laughs> już druga.
Nie? Nie. Mój kawałek widelca od niej.
Co fajne, nie?
Mhm.
Dobra, no to mamy drugą petardę dnia dzisiaj, ale to, to jest... No ja nie wiem, ale z tego jak mamy zejść z tego rek?
Niespodziewanie.
Z tego pola?
Pokaż mi jeszcze, jak ona bije, żebym wiedział, czego szukać.
No.
Co ci powiedziałem? Wiesz, na co bije?
Nie, pokaż.
Na złom.
<laughs>
Serio.
Fajtek. To nie, patrz na to, to cienkie, to jak sreberko tak samo jest to samo.
Nie, dwadzieścia pięć, no, blisko.
No, ale ładna jest, kurde.
A kiedy miałem tych sygnałów?
Szkoda, że pęknięta, ale ważne, że się udało strzelić w dwóch kawałkach. No bo kurde, jakbyśmy połówkę znaleźli, to już taki niedosyt, nie?
Wiesz, gdybyś szpadlem w nią nie uderzył, to byłaby w jednym.
No tak mamy całą, ale fajnie. Super, gratulacje.
A skąd byś wiedział, że tam
Ciężko by było nawet zidentyfikować, no to już trzeba by było się pobawić troszeczkę w internecie.
Jak to? Zawsze kopiesz obok sygnału.
Ty już teraz drugą szukasz, tak? Myślisz, że zaraz będzie. <laughs>
obok sygnału, jak sygnał dawał z lewej strony, całą dziurę wykopałem, a to w kamieniami, nie wiadomo, czy ona nie była przeorana.
No. No, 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 ale czytelna jest, kurde.
Bo nie widać świeżo, widzisz, żeby była pęknięta.
Słuchajcie, takie coś się ma w rękach. No przecież zobacz, jak to przebija na złoto, chłopie.
Tak.
To nie jest sreberko.
Znaczy ona jest pozłacana moim zdaniem, tak.
Czarny nalot jest na złocie. To jest czarny nalot na złocie.
Tak, nawet na łączeniu.
Tak. I teraz argentum byśmy mieli, byśmy to wsadzili, to by była ona cała złocista.
Tak.
Tak. No jakby... Nie ma ktoś argentum, ktoś mi wtedy psikał wtedy po tym. Kto to od nas miał argentum? Dobra, to jest nieważne, jest tak czytelna i jest kurde piękna, że wow. No i dobra, emocje już upadły. Gorączka złota trochę ucichła. <laughs> Wracamy do polmosów, do feningów. I nie, no tam można już zwariować na tym polu. Nie, to pole musimy zrobić, ale koniecznie. Ja muszę pojechać do tego właściciela, zapytać się, kiedy on będzie to talerzował. No i tą obrączkę muszę też jeszcze zidentyfikować, jakie ona ma inicjały. No i muszę go jakoś podejść, kurde, zapytać się, mm, zapytać się w ogóle, czy to jest może jego ojca, może on sam to zgubił, nie wiem, to jest, wygląda na ślubną obrączkę.
Zapytaj się, czy jest, czy wolny jest.
Tak?
Nie no, zapytaj się go.
Tak? Chcesz na kawę pojechać do niego?
Nie, zapytaj się. A w ogóle wolny? Masz kogoś?
<laughs> Dobra, e, wróciliśmy do tego lasku, tutaj mieliśmy monety, wtedy ten zlepek monet, co był. I tutaj koninka moja wyszła, także tutaj się pokręcimy po tym lesie, dokładnie go zrobimy, bo za dużo fantów w jednym miejscu i trzeba to sprawdzić. No, jesteśmy dalej w tym samym lesie. I chyba będziemy mieli tutaj jakiś guziczek. Coś mi tutaj się zaświeciło. O, jest, dobra. Nie będę już szukał.
Proszę bardzo. O, ale pamiętacie w tamtym odcinku, kurde, jaki był słabiutki guziczek? Gładziuch taki, że nie można nic było rozczytać. Mówię, żadnych nie ma tych. No to mamy dzisiaj ładnego. Zaraz zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Czy jakiegoś konika, kwiatuszki, czy coś tam jeszcze innego. Widzę, że ładnie się myje. Także ten będzie zaraz czytelny cały. Kurde, one zawsze taką adrenalinę robią te, te guziki, no bo one właśnie z jednej strony są takie posrebrzane. O, zobaczcie, to światła tutaj. Ładny guziczek. Jeszcze łóżko jakieś się zachowało. O, ładny stan, naprawdę ładny. No powiem wam, że dobrze, żeśmy tutaj przyszli. Dobrześmy tutaj przyszli, bo las jest fajnie zaciemniony. Tutaj nie czuć tej spiekoty, tak? Na słońcu byśmy zwariowali. Ja i tak jestem cały mokry już. Już mi się powoli kończy dopalacz. Ale ten... No tu jest, tu jest jedyne takie miejsce, gdzie możemy pochodzić. Jest fajny cień i w ogóle jeden taki chyba z lepszych odcinków tego lasu naszego w Świeciu, gdzie ten... No gdzie nie jest tak zarośnięty jeszcze o tej porze, tak? Większość lasów naszych to już jest tak zarośnięta. A sam ostatnio miałem przypadek, jak się wsadziłem do dziury, no to kurczę, połamałbym się na dobre, nie? No wsadziłem się potąd, z Kazikiem szedłem. E, jeszcze ręką przywaliłem gdzieś jakiegoś pniaka, kolanem gdzieś przywaliłem. No także nie skończyłoby się to za fajnie dla mnie, ale na szczęście, y, szczęście dopisało tym razem. E, no i udało się, nie? Nic, pochodzimy, zobaczymy, co tu jeszcze, co tu jeszcze będzie wychodzić w tej części lasu. No i dobra, mamy kolejne kółeczko z lasu. O, tu się będzie tak fajnie świeciło pod słońce. Zobaczymy, co to jest. O. Co może być? Pięć groszy jakiś grzybiarz zgubił z orzełkiem nasze współczesne. Niestety. Dobra, słuchajcie. Połaziliśmy tam na dole. Nic tam za bardzo nie wychodziło. Ale siedzimy, jemy śniadanko. Wzięliśmy telefony w rękę. Popatrzymy, jak ta właśnie stara droga szła obok tej naszej oberży średniowiecznej, gdzieś tam, kurczę, na tych polach, co wam pokazywałem na początku filmu, gdzie ta obrączka złota wyszła. No i ona wchodziła do lasu. I ona wchodzi do lasu właśnie i tak dokładnie przecina, jak tam Eryk stoi. Jesteśmy na trasie tej, tej drogi i będziemy tak się trzymać aż do wyjścia na, po, na pola. No i mamy jakąś, jakieś kółeczko tutaj. Zaraz zobaczymy sobie razem, co to będzie. Oj, coś starego znowu, coś starego.
No panowie, chyba sreberko mam. No, a jak? No to kurczę. Ale fajna moneta. No to kurde. W końcu kurde po tych P R L-ach. Ale umyjmy sobie to, bo ja już się cieszę, bo ja już widzę. Nie no, jest srebro. Jest część talara będzie. Wow, super, elegancko, co? No chyba tak. Ale już myję, bo jest kurde troszeczkę nieczytelna. Wow, dwunasta część talara, super. Jest, kurde, złoto, teraz srebro. Widzisz? Na, ta, na tej starej drodze, co? No ładna, ładna, ale... Ale jeszcze Saksonia, ty! Saksońskie widzę tutaj herby. Ale śliczna będzie. Kurde, w końcu coś, kurde, posrebrzyło. Po tym P R L-u. Dwunasta część talara, tysiąc siedemset sześćdziesiąty dziewiąty. Kurde, patrz, przechodziliśmy tutaj, Eryk, tyle razy z chłopakami, nie? Przez ten las, przecinaliśmy nieraz tutaj. A dzisiaj się skupiliśmy na tej drodze, że miała być tu być droga. No i widzisz? I strzał. No to ja mam swoją petardę. O, już teraz luz. <laughs> Ciśnienie zeszło. Cieszę się bardzo. Kurczę, tak mi się fajnie odsłoniło. <laughs> Zobaczcie ten szpic. Mówię, kurde, jakiś bagnet będzie szeroki, czy co? Jakiś miecz? A to kurde, zawias. Zawias od drzwi. No. Takie meliszcze. Jesteśmy na wylocie. Tu mamy pola już. Co to jest?
Na moje oko łopata stara. Bardzo stara. No to wiesz, bo drewniana, nie? Tylko bicie łopaty miało być.
Tego rodzaju łopat już od, od Rzymu używali. Od Rzymu po średniowiecze.
No tak, ale...
Skoro tak twierdzicie. Proszę bardzo.
Bierzemy.
Jasne, do plecaka. Dobra, drodzy widzowie, kończymy nasze zmagania w tym upale. Pochodziliśmy jeszcze troszeczkę po tym ściernisku, jak widzieliście. Ale to jest męczarnia, muszę zajechać do tego gospodarza, spytać się, kiedy będzie to talerzował. I wtedy ten, wtedy, wtedy jeszcze raz sobie tutaj przyjedziemy na te pole. No może nie będzie takiej patelni jak dzisiaj. Dzisiaj to jest już masakra. Także uciekamy wykąpać się, kurde, jakieś zimne piwko wypić, co nie? Dobra, zrobimy jakieś małe podsumowanie. Tu profesor detektorysta jak zwykle się skupia nad swoim fantem. Co? Aha, tutaj.
Inspektor Gadżet.
Tu mamy tego, tą petardę dnia drugą dzisiejszą.
Dalej, dalej lupa gadżeta.
Że to srebro jest napisane, nie?
No to jest srebro, ale ja wam udowodnię w domu, że to ja mam ten płyn i to zejdzie ta czarna patyna. To będzie złoto. Ja tu widzę, że przebija się złoto.
Razem z napisami.
To jest coś okolicznościowa moneta, dlatego że pisze tysiąc dziewięćset, tysiąc sześćset trzydziesty dziewiąty rok, dwudziestego juli.
Tak?
Mhm.
Myślisz, że to jest moneta okolicznościowa?
Może dwudziestego lipca była wybita.
A jest jakiś w ogóle nominał na tej monecie, czy nie ma nic? Tylko, tylko, tylko napisy gotyckie, co nie?
Mhm.
Złoto chyba nie.
No, ja wam udowodnię, że to jest złoto. Tu mi za dużo złota przebija.
Tu weź, weź u, u, ugry.
Po, po, pozłacane, pozłacane owszem.
Albo pozłacane.
To weź u,
Pozłacane na pewno, ale...
O, taką też znalazłem.
Albo pozłacane.
Cała?
no, to weź ugryź.
No zobaczymy.
No chciałem, ale srebro poczułem.
Dobra, yy, nie będziemy tu się teraz kłócić, bo to nie ma czasu na to. E, krótkie podsumowanie. No tak jak widzicie, złom z lasu, klamerki, monetki. Tutaj na razie później damy monetki. E, tak, tu guziki mamy jakieś też nieczytelne. Połamany arseniak, Arsène Lupin, drugi cały, smoczek. Jakieś dziecko niemieckie zgubiło w lesie.
Smoczek Hansa.
Hansa.
Proszę.
No, co tu ciekawego jeszcze? Zapalniczka stara jakaś jest.
No ale całe dwieście monet tu.
Eee, podkowy tam jeszcze masz, ale to już nie będziemy pokazywać te podkowy, to już ostatnio żeście widzieli tyle podków, że to jakiś przęślik jest chyba z tego co wiemy.
Zostały na drzewie.
Kulki jakieś, tu znowu jakiś guziczek. To nie jest arseniak, nie był myty?
No i Prusak albo Arseniak.
No. Tu jakieś małe biżuterię mamy. Malutkie, malutkie, bo bardzo malutkie biżuterie. Nie wiem co to jest w ogóle. Coś się świeci, jakiś kamień w środku, jakaś przypineczka.
Tu z orzełkiem.
Nie wiadomo co to jest, to też nie wiemy jeszcze do identyfikacji.
To jest ten słynny talon, mi się zdaje.
To jest talon na ten, na, my, na mycie podłogi.
Mi, miśnieński, nie?
No.
Dobra. Z monetek mamy tak, D D R,
Co jest z balonami związane? O,
P R L Jagody, polskie, złotówka, czterdziesty dziewiąty,
Nie, bo podłogę myję.
Miedziak.
dziesięć feningów, dwa feningi, dziesięć feningów, jedynka, trzecia Rzesza, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Proszę bardzo.
Diament i szmaragd.
Jest,
Sagala.
Tu ją od tyłu bił.
jest wrona, jest swastyka, jest tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok.
No zobacz, jak wypięte.
Mówię, to jest, to jest talon na mycie podłogi.
Dobra, i teraz tak, z lepszych fantów dzisiejszego dnia to dzień robią te fanty złote.
Albo na ten.
Czyli tak jak widzieliście, mamy złoto, mamy złoto i tu jest próba trzy trzy trzy, czyli trzydzieści trzy przecinek trzy chyba czystego złota, z tego co pamiętam.
Nie szkiełko takie.
No i tu mamy tą monetę okolicznościową do identyfikacji. Tak jak widzicie, co to jest, to będziemy to jeszcze czyścić.
Jaki tam rok był?
tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć.
Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Mi tu strasznie przebija złoty kolor, tylko kurczę, no obstawiam, że to jest złoto, ale to się przekonamy później. No i co? I gdzieś jeszcze sreberko jest. Gdzie to sreberko jest? Ślepy jestem, on jeszcze tu mycia jest nawalone. Dwunasta część talara. Udało się ślepemu kierownikowi.
A to co to jest?
Co nie wiem, tutaj też są jakieś napisy, ale to jest tak zjedzone, że to
Jakiś medal chyba, nie?
Ale chodzi, żeby był ten
nie wiadomo o co chodzi.
I zeżarło.
napis, bo tam Na końcu dwudziesty
Tak. Także dzisiaj mi się wydaje, że jeden z lepszych dni był. Bo nieraz jest taka posłucha, że naprawdę nic nie wychodzi. A dzisiaj mamy i złoto, i srebro.
Na wcześniej to było Weimar, tak?
Także uważam, że dzień zaliczony jest dobrze. No następnym razem mówię, będzie talerzowane, to będziemy tutaj sobie chodzić jeszcze.
F N A, tak.
Myślę, że pole ma potencjał. E, póki co uważam za fajny dzień dzisiaj. Nie, Waldek?
Tak jest.
Jest złoto razy dwa, jest srebro, są monety.
Raz, razy osiem.
Szczęśliwi, zmęczeni, ale szczęśliwi.
I śmierdzący.
<laughs> I do następnego. Żegnamy Was serdecznie z tego upalnego dnia. Do następnego razu. Cześć Wam, hej.